Startujemy i dzisiejsza gra, widzowie, będzie bardzo, ale to bardzo śmieszna, bo na spotkaniach będziemy porozumiewać się tylko na literkę P, czyli używamy słów tylko i wyłącznie zaczynających się na literkę P, a dodatkowo do tego możemy używać kolorków typu niebieski, fioletowy, jasnozielony i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję, a będę wiedział, żeby nagrywać wam jeszcze więcej takich odcineczków oraz napiszcie koniecznie, na jaką literę chcielibyście zobaczyć kolejne spotkania z Among Us. W ogóle Mojlo odbiegał jakoś dziwnie. Mamy trackera.
Zielony pacan.
Zielony pacan.
Prądu.
Zielony pacan.
Czerwony potwierdzić mnie.
Żółty pomagał, żółty.
Jasny niebieski potwierdzony.
Potwierdzić, potwierdzić.
Jasno-niebieski podejrzany.
Przewińmy kolejkę. Przewińmy.
Przewińmy.
Pomińmy.
Pomińmy, pomińmy.
Pomińmy.
Podwójne powalenie.
Potwierdzam.
Prądowy pokój.
Pomińmy.
Potwierdzam, potwierdzam.
Pomińmy pierwsza partia.
Fioletowy.
Pomińmy. Żółty, czerwony, pomińcie.
Jasny niebieski potwierdzony. Pomina.
Ja pierniczę, dobra, nie. To jest trudne, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Słów mi brakuje. O kurde. Te spotkania będą insane, widzowie. Totalnie. Dajcie jakiś pomysł, jak ja mam powiedzieć kogoś sasować na P słowo. Jak ktoś zabije. Co ja mam powiedzieć? Ja pierdzielę. Fioletowy potwierdzony. No w sumie, super, tak. Fioletowy potwierdzony, bo dał mi tarczę. Tylko tyle mogę powiedzieć. Podejrzany. O, pobił, pobił, dobra. Dzięki za słowa, pomóżcie mi słowami na P, co ja mogę powiedzieć? Dajcie mi jakieś podejrzane, o, dobra. To mi się przyda bardzo. 16, 17, 19, 20. Dobra, mogę trakować kogokolwiek na razie. Czy ja kogoś trakuję? Okej.
Jasnozielony postanowił pozabijać ciemnozielony.
Prądowy pokój.
Ciemnozielony.
Jasnozielony.
Jasnozielony.
Jasnozielony pobił, pokonał ciemnozielony.
Jasnozielony pozabijał ciemnozielonego.
Jasnozielony, powiedz proszę. Jasnozielony, powiedz proszę.
Jasnozielony ja.
Przy pomieszczeniu.
Po nie pobił.
Potajemnie.
Po nie pobił.
Potajemnie pobił pewnego
przyjaciela.
Przyjaciela?
Przyjaciela. Potajemnie.
Pokonajmy jasnozielonego?
Różowy i...
Potajemnie.
Powyrzucajmy.
Powyrzucajmy.
Powyrzucajmy. Brązowy próbował pozabijać.
Jasnozielony.
Jasnozielony poszedł, poszedł.
Potajemnie.
Jasnozielony, jasnozielony.
Pomińmy?
Potajemnie.
Pomińmy?
Potajemnie.
Jasnozielony,
Poczekaj, Poczekaj.
Potajemnie.
Różowy nie przemiana?
Brązowy próbował pozabijać.
Brązowy.
Proszę.
Różowy
Ciemnozielony.
Potajemnie.
O, Jasnozielony?
Proszę, pokonajmy. Proszę, pokonajmy brązowy.
Brązowy.
Jasnozielony.
Potajemnie.
Pomińmy, pomińmy.
Pomińmy. Pomińmy.
Jasnozielony.
Brązowy! Brązowy proszę pozabijać.
Jasnozielony.
Jasny zielony padł.
Jasnozielony.
Pamiętajmy, pamiętajmy brązowy.
Jasnozielony padł.
Pamiętajmy brązowy.
Zielony postrzelił.
Jasnozielony padł.
Padł.
Jasnozielony.
Padł.
Padł, padł.
Miętowy.
Padł.
Miętowy.
Mocne, widzowie, mocne, kurde. Ale z tego macie bekę pewnie. Ja pierniczę. To jest ciężko coś przedstawić. Macie na kogoś dowody i potem jakoś go na P oskarżyć. Przegłosujmy, no właśnie. Ja nie mogę. Ej, ciężki jest challenge, jak się tego nigdy nie robiło. Ja takie myślę, co ja mam powiedzieć 3 minuty, żeby słowo znaleźć na P. Cholercia. Ej, nie żyje mój tego, mój medyk, medyk. Ej, Fixo zwentował, Fixo zwentował. O kurde, to jest niebezpieczne. Ej, Chipsek, biegniemy razem? Chodź. Nie no, dobra. Ja pitole. Proszę, nie ciachać mnie. Proszę, pomocy, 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 pomocy. O no, dwa ciała. Pomocy. Różowy, różowy.
Różowy przewidzieć.
Żółty pamiętać, pozabijać.
Różowy pokazać, pokazać. No.
Venqu.
Przebójcę.
Ciemno.
Venqu, venqu, venqu.
Kolory.
Kolory. Mhm. Różowy pokazać, powentować. Powentować.
Żółty pamiętać, pozabijana. Fioletowy pozabijać.
Czerwony. Różowy postawić. Oj.
Niebieski przewidzieć, przewentował. Różowy.
Pokój przebywania Padliny.
Przemyślałem, różowy próbować pozabijać.
Różowy przeczyścił podziemne przejście.
Różowy postawił przemieszczenie?
Venqu.
Ciemny różowy widział, przewidział, przewentował.
Różowy pierwszy poziom, różowy pierwszy poziom. Przewentował podziemia.
Różowy Pikachu.
Różowy pierwszy poziom, różowy pierwszy poziom.
Pokonajmy różowego.
Powentował.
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 Różowy polecie.
Ciemnoróżowy. Ciemnoróżowy poleci.
Ciemnoróżowy przewidział, przewentował.
Fioletowy podążać.
Ciemnoróżowy. Pogłosujmy. Pogłosujmy po...
Fioletowy podążać poza...
Proszę. Po. Po.
Pogłosujmy po ciemnoróżowego.
Różowy.
Próbować.
Jak mam widzowie o Jesterze powiedzieć? Cholera jasna, nie wiem. Jestera może mieć.
Po podziemia.
Pomóżcie mi.
Różowy pajac.
Pomijmy.
Pajac, pajac, pajac.
Fioletowy. Fioletowy podążać.
Pokonajmy miętowy.
Pokonany.
Pokonajmy miętowy.
Fioletowy podążać za
Boże,
Różowy pajac wygłosowany.
Serio? Co?
Kurde, tak trudno powiedzieć, że Turec za... Turec z nim tam szedł do specimena, a on teraz
No ale tego się nie da powiedzieć w sumie.
To jest tak ciężkie.
No, to jest zbyt
Ten jest ciężki, ten jest ciężki.
Ale to jest śmieszne, zagrałbym jeszcze jedną.